Pani profesor, Interia wskazuje na to, że Centrum Astronomiczne imienia Mikołaja Kopernika, największa w Polsce instytucja zajmująca się badaniami astronomicznymi, może pozostać bez pieniędzy na dalsze badania. Ministerstwo Nauki deklaruje, że nie może pomóc. Instytut stwierdza zaś, że stoi to w sprzeczności z wcześniejszymi deklaracjami o wsparciu polskiej nauki. Pytanie, czy są realne szanse na, na pieniądze dla, dla Centrum Astronomicznego.
Należy podkreślić, że pieniądze, które mogłyby być przyznane dla Centrum Astronomicznego, przyznawane są w ramach programu ministra, który to program odbywa się jako konkurs. W ramach tego konkursu zostało złożonych sto osiemdziesiąt wniosków, ocenianych nie przez ministra i nie przez pracowników ministerstwa, ale przez zespół ekspertów, który wypowiada się na temat zasadności finansowania i utrzymania infrastruktury badawczej w tak zwanym SPUB-ie, czyli tym programie, o którym w tej chwili mówimy. Ze stu osiemdziesięciu wniosków finansowanie uzyskało tylko jedenaście. Czy jest możliwość sfinansowania? Każdy wniosek, każda decyzja jest możliwa do zmiany. Odpowiednio trzeba odwołać się od decyzji lub też poprosić o ponowne rozpatrzenie sprawy. Nad tym pochyli się zespół ekspertów. Jeżeli uzna, że jest to inwestycja czy utrzymanie tej infrastruktury badawczej jest istotne z punktu widzenia prowadzonych badań naukowych.
Subskrybuj po więcej.